Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejny odcineczek z Tomb Raider. Zagrajmy w Tomb Raider. E, zobaczmy, czy możemy sobie coś ulepszyć, e, ponieważ zdobyliśmy ostatnio nową broń, shotguna, więc wypadałoby tutaj w niego zainwestować. Wydłuża lufę, zwiększając prędkość wylotową i obrażenia. Mm, przyspiesza załadowanie. Zwiększa stabilność broni dla zmniejszenia odrzutu. Hmm, weźmy może, żeby były większe obrażenia. To chyba się bardziej przyda, żebyśmy na hita brali ludzi nawet z dalszej odległości. No i możemy ruszać dalej. Możemy ruszać dalej. W ostatnim odcinku zastanawialiśmy się razem z Larą, kim byli tamci, tamte goryle, em, którzy mieli niezłą zbroję. Tam w ogóle można dojść, ale ciekawe, czy muszę iść właśnie tam, czy gdzieś indziej. Tam jeszcze chyba coś jest, tam można chyba podpalić ten posąg. A nie, zejdę, ale jak zginę... Nie, nie zginąłem jednak, to dobrze. Znaczy się boję, że jak wejdę do wody, to zginę. Nie wiem czemu. Może dlatego, że w większości grach takich właśnie wpadając do wody ginie się z reguły. No ale tutaj jak widać to nie występuje. Dobra, Laro, wbijaj do góry. Zgaś pochodnie, bo nam jest niepotrzebna. Tam też można iść. Kurde, to gdzie mam iść teraz? Znajdź drogę do bazy Solarii. Gdzie to jest? To jest tutaj. Kurczę, nie, nie mogę tak przybliżyć to tak lekko. Z tego wynika, że nie. Obóz szybkiej podróży. A, bo możemy się szybko tam przetransportować. Tylko nie wiem, czy mi to coś da. Czy będę mógł jakoś przejść tutaj. Hmm. To jest teraz pytanie, to jest jakiś dokument. Cholera, teraz nie wiem właśnie. Tam niby trzeba się dostać.
Co to jest za przejście w tamtym kierunku? Nie, dobra, ja pójdę może tutaj na górę. Bo widzę, że chyba na wzgórzu jest... Yy, co to jest? Baza. To jest chyba na wzgórzu gdzieś, z tego wynika. Więc będę się spinał na górę. No i zobaczymy, czy coś tutaj będzie dla nas.
Mocna rzecz.
Jak pójdziesz na ceremonię, wzmacnia skutecznie ci gardło.
O, ktoś tutaj jest.
Wiem, kiedy przestać. Trzymaj gębę na kłódkę.
Słyszałem, że złapali kilka kobiet.
Tu jest trzech, dobra.
Wziął sobie jedną na próbę.
Może to ta właściwa. Może w końcu wydostaniemy się z tej dziury.
Nie podniecaj się tam. Będzie jak zawsze. Jakaś biedaczka spłonie na stosie, a potem wszystko od nowa. Jezby to! Potrzebuję wsparcia!
Leżeć. Też on tu nie dorzuci tego. Nie ma szans. Dobra. Jeszcze spłonął. Co za noob. Okej, to chyba dobrze idziemy, bo są tutaj przeciwnicy. Więc jesteśmy na dobrej drodze, mam nadzieję przynajmniej. sześć z dziesięciu, super. Na pewno coś ominąłem, więc w sumie... Wow! Spokojnie. A, tam też chyba mogliśmy przejść normalnie. Coś tam jest, kurczę, czekajcie, ja tam lepiej pójdę sobie. O co z tym chodzi? O, tam można coś podpalić. Aha, takie buty. I w siebie. Ała. Tam są surowce, ale nie wiem, czy chce mi się to teraz od-, odwalać, szukać i tak dalej. Chyba wiem, jak to zrobić, ale jakoś... Ale tutaj coś mogę wziąć. To jest niżej. O, dwie z trzech części, broń maszynowa. Kurczę, to może jednak się opłaca tam to z góry ściągnąć. Czekajcie. Tu jeszcze jakaś skrzynia jest. A, dobrze, że tu poszedłem, kurczę, coś znajdę ciekawego. Wow, ile surowców. Nice. Dobra, to spróbujmy tak. To podpalimy. Teraz przeciągniemy to w tą stronę.
Nie tak to chyba miało być. Jeszcze raz, podpalmy to. O! Hmm, też tak można. <laughs> Spoko, się zbugowało. Ej, czemu to zgasło? Come on. Kurczę, nie chcę tutaj spędzać miliony godzin nad tym. No, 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 dawaj. O, nie wierzę, to się zbugowało. Jeszcze raz, czekajcie. Niby tu się ogień pali. To rozbujam to, żeby przestał. Niby. Tam jest jeszcze ten wodospad, on gasi ten, ten ogień. Więc tak to wygląda. Chodź tutaj. No. Dobra. Teraz tak, spróbuję rozbujać to w tę stronę, żeby to się obiło o tamto. O, właśnie. I teraz to rozbujać w tym kierunku. Udało się? Nie udało się. No. No co jest? Kurde. Niech to się może lepiej zatrzyma, bo tak to nie wyjdzie. I... No i co jest? No come on, gro. Kurde, nie da rady. Czekajcie. No co za... O, ja nie wiem, to jest właśnie głupie, że nie da się tego zrobić na kilka sposobów, no. Ja wiem, że to specjalnie oni tu podłożyli to, żeby właśnie w ten sposób to tak zrobić. No ale jak widzicie, czasami się nie da po prostu.
No i teraz. O! Idealnie. Dobra, trzeba pod odpowiednim kątem stanąć. No. Coś tu jeszcze jest? Nie, tam nic nie ma. Dobra, zmykajmy stąd. Nie będę tutaj tracił czasu na głupie surowce. Zatem ruszajmy dalej. Zruszajmy dalej. Dawaj, co tam miałeś? O, czekajcie, bo tu trzech było, tak? Tu jeszcze, no właśnie. No i się upił, ale się rozkraczył koleś. Nie, nie, nie. Hops. O, full amunicji mam? Ciekawe.
O Boże, mało brakowało. Jesteś tam?
Jestem sam. Nic ci nie jest?
Laro, czego oni ode mnie chcą? Rytuał ognia? Co to ma kurwa być?
Posłuchaj, idę po ciebie. Wydostanę cię stamtąd.
Proszę, proszę, pomóż mi, Laro.
Obiecuję. Obiecuję ci, Sam.
Ej! Zabrała twoje
O nie!
Sam! Sam!
Proszę nie!
Zostawcie ją, sukinsyny! Nie zbliżajcie się! Cholera. Okej.
Wow. Widać, że ma dziewczyna problemy. Jakiś rytuał ma się odbyć. E, I tak jak Lara wspominała... O, to w ogóle... No właśnie. Jak Lara wspominała, em, tam jest jakiś rytuał przejścia i oni pewnie chcą wykorzystać tą naszą koleżankę.
Niczego mi już nie brakuje.
U, to, jakiś kap-, to jakaś kapłanka pisała o swoich przeżyciach. No ciekawe, ciekawe, czy to jest prawda. Teraz tak, stamtąd przyszliśmy. Nie, stamtąd przyszliśmy, nie. Ta, stąd przyszliśmy, okej. W takim razie teraz musimy iść tutaj. A dotrzeć trzeba tam. Gdzie to jest? Gdzie ona patrzyła? Gdzieś za drzewami chyba to jest. Teraz stąd nie widać tego. Tu mamy full amunicji do shotguna. Ile w ogóle pomieści? dwadzieścia pięć. Nie tak źle.
I oczywiście musiała upaść.
O, co to było do diabła? Nie wiem, może jakiś fragment samolotu. Pracuj dalej, ja pójdę sprawdzić.
Fragment samolotu. O, ciekawe, czy mogę go wciągnąć. Jak podejdzie.
Nic tu nie ma!
A sprawdź.
Przeklęte ruiny.
Na krawędzi sprawdź może.
Się wali na głowę. O, podkorek! Zbiornik pełny! Tylko żeby się nie wylało, po... Potrzebna pomoc!
Boom! Kurde, co to jest? No. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. Bo ktoś tutaj, kurczę, jeszcze chce przyjść do nas. Ktoś tam krzyczał. A ten jak poleciał. Nieźle.
Pilnuj, ja pójdę sprawdzić, co się dzieje. Chodź, coś się stało! Słyszysz to?
Niach, niach, niach. Zajebisty jest ten shotgun. Ale zobaczcie, że z tej gry znowu zrobiła się trochę strzelanka, nie? Się w sumie nie dziwię, skoro mamy tyle, tyle broni. Długo nie grałem, kurczę, w poprzednie Tomb Raidery, więc w sumie nie wiem, jak tam było. Ale z tego, co grałem, to widziałem, że tylko miała pistolet Lara, więc w sumie takich strzelanek nie było. Takich strzelanin. Auć! Przeładuj. Dokąd uciekasz? O M G. Pozbierajmy amunicję po nich. Jak zawsze oczywiście. No, shotguna trochę się wystrzeliliśmy. Przeładujmy jeszcze. O, to coś można było zrobić. Aha, i tylko strzelbą, tak? Spoko. Nice, można było nieźle przykombinować w sumie. Tu coś jest. O, no amunicja do shotguna, nice. I mamy praktycznie fulla. Nie, nie chciałem tu zejść. Ach. Co on miał za amunicję?
E, do karabinu. Ale też się oczywiście przyda. W takim razie możemy ruszać dalej.
Dookoła nie da rady. Muszę jakoś przejść.
O nie. No to w tej wodzie chyba nie będzie tak łatwo jak w poprzednim, co poprzednim razem. Wow. No Laro, dasz radę. Wow, wow, wow. O nie. Dobra, jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek. Damn it! O nie. No to chyba mam niezłą przejażdżkę. Wow, wow, wow. Teraz uważać. Jest, trafiłem. Wow, wirnik. Uwaga. Uwaga. Strzelamy. Jesus, nic nie widać. Wow. O, to jest wrak samolotu jakiegoś, jeszcze innego. Oj. Oj. Nieciekawa sytuacja. Bierz spadochron, w razie czego? Mam nadzieję, że masz umiejętności. X. B. Zapasowy, chyba zapasowy się otworzył. Wow. Wow, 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 wow. Teraz po... O kurde, trafiło nas coś jednak. Auć! <gasps> Oh, fuck! Chyba popsułem. Chyba nie trafiłem tak jak trzeba. Dobra, jeszcze raz. Za szybko skręciłem po prostu. Dobra, to i ta sama sekwencja. I lecimy. Dobra. Tutaj trzeba powoli, spokojnie. O fuck! O nie! Kurde, myślałem, że wyrobię. <laughs> Niestety nie. Jeszcze raz. Kurde, to nie jest trudne, ale trzeba trochę tutaj się wczuć. Dobra, do trzech razy sztuka, jak to mówią. What? Chyba gałąź zahaczyłem. Dobra, udało się. Co ona robi? Kurde, do cyrku się nadaje. Jezus Maria, ile razy ona już upadła, nie? Ja chyba zrobię na koniec kompilację upadków wszystkich Lary, nie? Bo to, co ona wyprawia, to przychodzi ludzkie pojęcie. Żaden człowiek by tyle nie przeżył.
O, dotarliśmy, powiedzmy. To jest ta świątynia. Poszukaj apteczki. Odblokowano galerię, spoko. Jezus Maria. Ale mi się, ale pad mi drży.
Może na pokładzie jest jakaś apteczka.
No, powinna być w sumie. W takim samolocie. Wow.
Złapaliśmy więźnia, ukrywał się w Somalijczyk właśnie dokręca mój klub.
Trzy części, trzy na trzy części, nice. Tutaj mam wejść. Chyba tak.
Ale cuchnie.
Widzę, że każdy jakiś gwałtowny ruch to zabiera nam życie i możemy zginąć. Wow.
Nie wiem, o co ci chodzi. Proszę. Kłamiesz. Wiem, że uciekł razem z tobą. Proszę, ja nie. Może to ci rozluźni język. Gadaj! Mów, gdzie on jest!
O cholera, kogoś tam leją. Nieźle. <gasps>
Boże drogi.
Dobra, koniec przedstawienia. Wracać na stanowiska.
Co tam się kurde dzieje?
Somalijczyk. Poniosło go.
Znowu? Jakieś ślady starego?
Dawać apteczkę!
Twardy z niego
Jak nie, to nic z was nie zostanie.
A co z innymi?
Zamknęliśmy ich w jaskiniach.
Nie rozumiem. Dlaczego ojciec Matias trzyma ich przy życiu?
Ale headshota dostał. Fuck! Chowaj się. Przeładowujesz? Dobrze wiedzieć. Wszyscy? Chyba tak. Na razie. Okej. Ale nadal jesteśmy w złym stanie. Zobaczcie, że jak ja robię jakieś uniki, wciskam przycisk od uników, to nasza Lara traci życie. Ej, tutaj w ogóle można przejść. Albo? Ojej, jakieś krzaki mnie blokują, nie da się chyba. Mm, tu mamy strzały, ale strzały chyba mamy na full, ale lepiej sprawdzę, mamy. W takim razie to nam jest niepotrzebne. Shotguna przeładujmy. O fuck!
Okej, ale zdobyliśmy surowce, nice. To była pułapka, cholerna pułapka, no. Czy mogę tutaj wejść? Wow, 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 chyba nie mogę.
To bolało.
Ała, przepraszam, przepraszam, nie chciałem, naprawdę, wybacz. To są, kurde, znowu jakieś malowidła. One pewnie doprowadzą nas do jakichś znajdziek. Ile surowców, nice. Zobaczmy, co tutaj jest. Teraz nie wiem, czy tam trzeba iść, czy tutaj. Ta świątynia... Aha, tutaj... Dobra, tutaj idźmy, bo to apteczka może będzie. A potem chyba trzeba w drugą stronę ruszyć. Zobaczmy, jak to wygląda. A, tam jest ta świątynia. Dobra, czyli tam trzeba będzie iść, jeśli chcemy dostać się do świątyni. A teraz po apteczkę idziemy, okej. Oj, będzie bolało. Auć. Dobra. Niech tylko wyjdzie. Boom. Cwaniaki, kurde. Myślą, że przechytrzą Larę. Larę Croft. Z rodu Croftów. Kurde, ten shotgun jest imba, nie? Jest zajebisty po prostu. O, tu widzę, że trzeba będzie coś pociągnąć. Ależ ona ma siły. Jest! First aid kit. O nie.
Wybacz.
Spoko, nie będzie miał chyba nic przeciwko. Zapalniczka. O, a do czego będzie nam służyć? Ciekawe. Co, będzie sobie przepalać ranę? Czy coś? O nie. Naprawdę. Nieźle.
Dobra, ale nie krwawi już. Z tego wynika. Więc przeżyjemy. Ile ona w ogóle jest... Ile razy ona się już łatała, nie? Niezniszczalna kobieta. O, jakiś nowy łuk chyba. Czy to nasz łuk? Nie, chyba nasz. A, strzały zapalające. Okej.
Roth, słyszysz mnie? Roth!
Lara, jesteś cała?
Tak, w porządku.
Twój głos mówi co innego.
Roth, nic mi nie jest.
Gdzie jesteś, dziewczyno?
W jakiejś wiosce koło ufortyfikowanego pałacu.
Ja cały czas schodzę ze wzgórza. Jak udało ci się tam tak szybko dotrzeć?
Długa historia.
Widzę stąd całe miasteczko. Jesteś koło tej dużej bramy?
Właśnie idę w jej stronę.
To ta obca! Tam! Ognia! Ognia!
Wow, no to chyba mamy problem. Wow. Zapalające. Ups. O fuck. Ale impreza. Nie. Dammit. Ja chciałem... O właśnie. Dobra. Przeładuj, przeładuj. Spadł, dobra, jednego mniej. Headshot! Ktoś jeszcze? Przeżył? Nie, to jakiś inny. Patrzę, czy nikt nie zachodzi od tyłu. Damn it. No. Kurde. Jeszcze nowi idą. No. A wy dokąd?
Ten spadł chyba. Co on się podleczył? Kurde, dużo sklejał. No, giń! No podejdź. Fuck! Leży. Ło! No był jakiś lekko opancerzony. Jesus Christ. No trochę się tutaj męczyliśmy. Ale dobra, wycięliśmy wszystkich co do jednego. Zatem dziękuję serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka Tomb Raidera. Mam nadzieję, że się podobało. Mamy jakiś karabin automatyczny znaleźliśmy. Nice. Czy to jakaś modyfikacja, czy coś. Dobra, później to zobaczymy. Także ja się z wami żegnam, dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam was serdecznie do komentowania i oceniania materiału oczywiście. Trzymajcie się. Hej!